Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie film z cyklu perfumowy haul i będzie to taki mini, mini haul, bo zaledwie pokażę Wam dwie pozycje, ale co ciekawe, będzie to haul na żywo perfum kupionych w ciemno. Te perfumy, które dzisiaj Wam pokażę, to będą perfumy, które przetestuję pierwszy raz przed Wami, przed kamerą. A zatem może być ciekawie, tym bardziej, że ja tych zapachów kompletnie nie znam. I przy okazji mam do Was takie pytanie i otwieram Wam temat do dyskusji w komentarzach. Czy kupujecie perfumy w ciemno? Ja muszę przyznać, że kiedyś, w początkach mojej pasji, rzeczywiście dużo kompozycji do mojej kolekcji trafiało zupełnie w ciemno. Jednak w konsekwencji okazywało się tak, że większość z nich prędzej czy później z mojej kolekcji wyfruwała w nowe ręce do nowych właścicieli, bo nie zawsze to były zakupy udane. A zatem wiedząc, że te zakupy w ciemno w większości przypadków mi się niestety nie udają, yy, chyba od bodaj dwóch lat bardzo solidnie testuję perfumy przed ich zakupem, więc takie zakupy w ciemno bardzo rzadko ostatnio popełniam. Ale zabrakło mi ostatnio tego dreszczyka emocji. Stwierdziłam, że ostatnio wszystkie perfumy, które trafiały do mojej kolekcji, były perfumami, które do niej trafiły po bardzo solidnych testach. Więc stwierdziłam, że na raz, raz na jakiś czas można sobie na takie szaleństwo pozwolić i skoro tak długo kupowałam perfumy racjonalnie, to raz zaszaleję. I kupiłam dwie kompozycje, których absolutnie nie znam. Powiem szczerze, że zanim tutaj usiadłam i zaczęłam dla Was nagrywać, musiałam się co do jednej upewnić, bo nie pamiętałam jednej kompozycji, którą kupiłam. Co do jednej byłam świadoma i brałam te perfumy z pełną premedytacją. Co do drugiej nie pamiętałam, który wariant wybrałam, ponieważ perfumy, które kupiłam, to taka malutka seria składająca się z kilku zapachów i nie pamiętałam, który zapach serii kupiłam. Więc to może być ciekawe. No, powiem szczerze, paczuszka jest tu przede mną. Musiałam mieć dużo samozaparcia, żeby jej nie otworzyć, bo ona tu leży już dobre kilka godzin i bardzo mnie frapuje, czy też trafiłam z tymi zakupami w ciemno, czy nie. A zatem ja otwieram mój pakunek, a Wy jak chcecie w tym czasie napiszcie w komentarzu, czy zdarzają się Wam zakupy w ciemno, jakie najlepsze zakupy w ciemno trafiły do Waszej kolekcji. No i generalnie, czy uważacie ten sposób kupowania za rozsądny? No cóż, on rozsądny na pewno nie jest. Ale czy uważacie za taki być może niosący jakąś adrenalinę ze sobą albo coś innego, że jednak mimo wszystko, mimo że wiecie, że to nie jest rozsądne, to raz na jakiś czas porywacie się na takie zakupy? Napiszcie w komentarzu, a ja tymczasem posiłuję się z moim pomocnikiem, z tą paczką.
Wow. Dobra, trochę go musiałam obrać z zabezpieczenia. I mamy pozycję numer dwa. Dodam Wam notabene, że obie kompozycje, które kupiłam, kupiłam w postaci testerów. Wiecie co? Mój kot uwielbia się bawić tymi chrupkami, które pomagają zabezpieczyć produkty szklane w transporcie, więc on sobie teraz już tu chrupie te chrupki. Mam nadzieję, że ten oddźwięk chrupania nie będzie jakiś bardzo silnie wyrazisty. Ale to są te chrupki bodaj biodegradowalne, więc chyba się tym nie zatruję, mam nadzieję. Zresztą ona się cały czas bawi tymi chrupkami, ją fascynuje to, że ona im bardziej je liże, tym bardziej one znikają, więc gdybym miała się zatruć, pewnie już by się zatruła jakiś czas temu. Dobra, ale nie ględząc i nie gadając, otwieram pierwsze perfumy i myślę, że nie będzie to takie łatwe, jak mi się wydawało. O, dobra, mam. Zobaczymy, czy ten tester jest z korkiem, bo to mnie ciekawiło, czy to będzie wariant z korkiem, czy nie. Uf, na szczęście jest z korkiem. I pierwszymi perfumami, które zakupiłam, są perfumy od marki Juliette Has a Gun, niestety już wycofane, o nazwie Moondance. I dlaczego ja kupiłam te perfumy? Otóż dlatego, że usłyszałam, że one są podobne do Poison od marki Dior. I zobaczymy, czy w istocie tak jest. O, jakie tutaj Luxury Collection. Ojej, jaki piękny zapach. Dobra, już czuję. Nie pokażę Wam z tej strony, bo tutaj się bardzo blaszka świeci, więc Wam będę pokazywała w ten sposób. Ej, no słuchajcie, trafiłam w dziesiątkę. Przepiękny zapach. Z Poison ma trochę wspólną tuberozę. Rzeczywiście tu tuberoza została podana w taki sam sposób, ale tu nie tylko jest tuberoza. Czuję też inne kwiaty. Na pewno jest tu róża. Ojejku, jaki śliczny. Jeju, jak dobrze, że kupiłam te perfumy, zanim zniknęły całkowicie z rynku. Powiem Wam, że bardzo się cieszę. Ja je sobie troszeczkę ponoszę. Przyjdę do Was na pewno z ponowną recenzją po, parku, po paru chwilach. Dla Was będzie to dosłownie moment w montażu i taka chwila cięcia. Dla mnie to będzie troszkę dłuższa chwila chodzenia z tym zapachem. A tymczasem otwieram drugi tester, który nabyłam. I z tą marką, powiem szczerze, nigdy się nie boję ryzykować w ciemno. Wiecie, że ja markę Montale uwielbiam, perfumy Montale świetnie układają się na mojej skórze. I mimo że dla wielu osób to syntetyki, ojejku, cały czas pachnie mi Moondance, jak ślicznie on pachnie, jeszcze teraz taki ma pudrowy wydźwięk, naprawdę super. To pomimo tego, że innych kompozycji nie kupuję w ciemno, to powiem Wam, że z Montalakami szaleję. Z Montalakami szaleję, ponieważ ja mam bardzo dobre doświadczenia z tą marką i jeśli chodzi o tę markę, to tak bardzo tych zakupów w ciemno się nie boję. Flakon trochę zakurzony, więc podejrzewam, że trochę stał. Hmm, Czy jest zdekodowany? Nie jest zdekodowany. Żeby mi tu atomizer nie psiknął. Dobra, jedziemy. A, nie powiedziałam Wam, co to jest. Kicia.
Jest to Red Oud. Ja bardzo chciałam mieć jakiegoś Montale w czerwonej butelce, więc dlatego skusiłam się na Red Oud. Aczkolwiek zastanawiałam się między Oud Vetiver, chyba tak, czy Red Vetiver, a właśnie Red Oud. Żadnej z tych kompozycji nie znałam. O, szafran, ale pojechało, pojechało te perfumy szafranem. Oud to na pewno nie jest. Red może trochę, bo czuć różę, więc ta czerwień być może nie jest od parady, ale drzewa agarowego to w ogóle nie czuję. Absolutnie czuję nutę szafranu, nutę szafranu z różą. To jest chyba to, co... Może jakieś nuty drzewne, wetywerie. To jest to, co na razie czuję w tym zapachu. Zobaczymy, jak on się rozwinie. Butelka niestety do mnie dotarła trochę zakurzona, ale już ją otarłam, więc mam nadzieję, że będzie estetycznie wyglądać w kadrze. No, powiem Wam, że na ten moment, kiedy mam oba te zapachy rozpylone, to Moondance od marki Juliette Has a Gun to jest mistrzostwo. Red Oud to też jest mój klimat. To jest taki typowo montalowy klimat, szafranowy klimat, różany klimat. No, bardzo ładny zapach, aczkolwiek mam wrażenie, że tu coś jeszcze jest, jakieś nuty drzewne, wetyweria, coś takiego. No, na razie zostawię Was z takim wrażeniem. Pójdę sobie gdzieś pochodzić, być może nagram inny film dla Was i jak moja kicia przestanie żreć chrupki z opakowania, jak troszeczkę pochodzę z tymi zapachami, na pewno do Was wrócę.
A few moments later.
I przychodzę do Was ponownie po kilku sekundach. Oczywiście dla Was to było kilka sekund, dla mnie to było mniej więcej półtorej godziny, podczas którego to czasu sobie nakręciłam inny film na mój kanał, troszeczkę się pokręciłam po domu, a zatem mam wrażenie, że te perfumy już się na tyle uleżały na mojej skórze i że jestem w stanie obiektywnie Wam powiedzieć, jak one po pewnym czasie, prawie dwóch godzin, na mnie pachną. Zanim jednak do tego przejdę, to muszę tutaj nadmienić, że obie te kompozycje bardzo mi się podobają. Jeśli chodzi o Moondance, to to jest totalny strzał w dziesiątkę. To jest mój feeling, mój klimat. Uwielbiam. Po prostu uwielbiam te perfumy, cały czas wącham, zwłaszcza tę rękę. Nosząc te dwie kompozycje, po prostu mój nos ucieka do tego zapachu, więc wiem, że jest to sto procent mój gust zapachowy. Jeśli chodzi o Red Oud, ten zapach na początku rozpylony przed Wami, przed kamerą, troszkę mnie przeraził. Nawet chyba powiedziałam coś takiego, ale dało tym szafranem. I trochę się bałam, że ten zapach nie pójdzie w dobrym kierunku, ale poszedł w świetnym kierunku. Bardzo mi się podoba. Ja w ogóle muszę Wam nadmienić, pewnie zauważyliście to w moich filmach, że jeśli chodzi o nutę szafranu, ja się w końcu z szafranem zakumplowałam.
Powiem szczerze, że nigdy perfumy szafranowe nie stały w epicentrum moich zainteresowań olfaktorycznych, ale ostatnio bardzo silnie odkrywam szafran w różnych odsłonach. I w odsłonach bardziej dziewczęcych, z różą i z maliną, i w odsłonach cieplutkich, słodziutkich z wanilią, i w odsłonach takich typowo arabskich z bardzo silną różą i nutą ud. A zatem ten szafran ostatnio mnie fascynuje i fascynuje mnie to, jak wiele obliczy potrafi mieć. I muszę przyznać, że kolejnym szafranem, który trafi na półkę moich ulubieńców, zdecydowanie będzie Red Oud. Pozwólcie, że od tego zapachu zacznę. On ma wstęp rzeczywiście taki, że można, że tak powiem, na chwilę pociągnąć nosem i się nad tymi perfumami zawiesić. A to dlatego, że myślę, że temu szafranowi w otwarciu towarzyszy nuta pieprzu. Chyba nawet wyczytałam, że jest tam pieprz. Dlatego ten szafran na początku jest taki przyprawowy, przestrzenny, taki wzmocniony siłą tego pieprzu, jeśli chodzi o jego wydźwięk. Natomiast im dalej w las, im ten zapach się bardziej rozwija, robi się delikatniejszy, kremowy, robi się ciekawszy, dochodzą inne składniki, dochodzi w pierwszej kolejności róża, potem dochodzi taki kremik drzewa sandałowego, czuć też cały czas jakieś takie aspekty drzewne i wetyweryjne w tym zapachu. Nuta oud tu być może jest, aczkolwiek ona tylko i wyłącznie, mam wrażenie, sprawia, że ta kompozycja zyskuje takiego orientalnego sznytu, ale na żadnym etapie trwania tego zapachu na mojej skórze nie czułam tutaj nuty oud z osobna. Ja nie wykluczam, że ona jest, bo rzeczywiście kompozycja ma charakter taki silnie drzewny i orientalny, więc jak najbardziej myślę, że jest, natomiast absolutnie tu nie dominuje. Jeśli chodzi o tę fazę, którą ja już tutaj czuję na nadgarstku po tych prawie dwóch godzinach, to to już jest taki bardzo kremowy, bardzo cieplutki, bardzo otulający szafran. Tu już nie ma tej pieprzności, tej świeżości, tej przestrzenności. Zapach się bardzo uładził, ugładził, zrobił się bardzo silnie kobiecy. A więc na tym etapie, na etapie nut serca i bazy jeszcze bardziej mi się wręcz podoba niż na początku. A zatem jestem na duży tak, jeśli chodzi o tę kompozycję marki Montale i zaraz przejdę do Moondance. I zanim przejdę z Wami do omawiania Moondance jako konstrukcji perfumowej, to chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy, a mianowicie ja się bardzo martwiłam, że ten tester dojdzie do mnie bez korka. Nie wiedziałam, czy testery marki Juliette Has a Gun z tej serii Luxury mają korki, czy nie, ale ze zdziwieniem zauważyłam, że to jest identyczny korek jak butelek podstawowych z tej serii, a zatem jakby mi się skończyła Vanilla Vibes, zawsze mogłabym użyć tego korka do tej kompozycji, bo ja nawet przymierzałam idealnie i doskonale te korki można ze sobą zamienić i świetnie się trzymają. Zresztą myślę, że one są identyczne, mają nawet to samo logo tutaj wytłoczone na wierzchu, więc myślę, że marka Juliette Has a Gun bardzo ekonomicznie i bardzo fajnie pomyślała, że mimo że wygląd butelek między serią standardową i Luxury jest inny, to jednak koreczki są w obu tych liniach identyczne.
Dobra, ale teraz już przechodząc do samego zapachu. Dla mnie to jest połączenie Poison z Samsarą, czyli nie mogło być lepiej. Jak wiecie, ja Poison bardzo jako kompozycję lubię, aczkolwiek ostatnio bardzo mi zaczęły przeszkadzać wydźwięki tych nowych roczników, bo te nowe roczniki Poison mają taką bardzo syntetyczną nutę super, tuberozy, suberozy, matko i córko. Mają taką bardzo syntetyczną nutę tuberozy. Powiem Wam, że w obecnym Poison ta tuberoza brzmi bardzo plastikowo i bardzo nieładnie. Ten zapach już ma mało ze swojego dawnego czaru, ma mało tej zawiesistości kadzidlanej, tych nut noir, a właśnie głównie atakuje nasze nozdrza taką lekko syntetyczną i lekko plastikową tuberozą. Jeśli chodzi o Moondance od marki Juliette Has a Gun, ta tuberoza jest tu podana dużo bardziej szlachetnie. No jest to tuberoza po prostu piękna, yy, którą nawet jak się nie lubi tuberozy, myślę, można oswoić. Yy, I dlaczego powiedziałam, że to jest takie połączenie Poison z Samsarą? Otóż dlatego, że ten zapach, mimo że jest takim silnym kwieciuchem, rzeczywiście z nutą tuberozy na czele, to mam wrażenie, że ma tyle samo kremowości i otulenia, bo niewątpliwie czuję tutaj, chociaż producent nam się do tych nut nie przyznaje, nutę po pierwsze ylang ylang, po drugie drzewa sandałowego. Dlatego w pierwszej części filmu powiedziałam Wam, że czuję taki lekko pudrowy wydźwięk. Tę pudrowość, taką kremowość bym nawet powiedziała bardziej, niewątpliwie nadaje tej kompozycji właśnie nuta drzewa sandałowego i taki ton maślanego ylang ylang. A zatem myślę, że kompozycja jest dużo bardziej bogata, aniżeli sugeruje nam to producent, podając piramidę zapachową. I tak, na początku była tuberoza z różą. Na początku rzeczywiście ta tuberoza i nuta róży były najgłośniejsze, aczkolwiek właśnie ta tuberoza była bardzo, bardzo ładnie i szlachetnie wydana. Właśnie delikatnie odciążona z tego swojego gumowego wydźwięku, vintage'owego wydźwięku nutą róży. Potem zapach ten nabrał takiej gładkości, kremowości, delikatnej pudrowości, bo zaczęło w brzmienie tej kompozycji właśnie wchodzić drzewo sandałowe i takie maślane, również delikatnie kremowe ylang ylang. Jeśli chodzi o pozostałe nuty, które ja tutaj wyczuwam, to na pewno jest to delikatna paczula, aczkolwiek ta paczula nie jest taka piwniczna, nie jest taka ziemista, ona jest taka bardziej zielona i szlachetna. Z takim, powiedziałabym, wydźwiękiem może delikatnie drzewnym, więc to jest też paczula z rodzaju tych łagodnych, tych właśnie, które nie zakłócają tej całej harmonii i kremowości tej kompozycji. Dla mnie, kochani, strzał w dziesiątkę. Nie rozumiem zupełnie, dlaczego marka Juliette Has a Gun wycofała te perfumy. Mogę się domyślać, że te kompozycje wycofano ze względu na niewątpliwe retrokonotacje, bo ten rodzaj podania rzeczywiście tuberozy, podania drzewa sandałowego i ylang ylang budzi i chociażby obudził we mnie takie właśnie skojarzenia z dawnymi perfumami typu Poison czy Samsara.
Więc może dlatego współczesny klient nie był na taką kompozycję gotowy i ta kompozycja po prostu marce się nie sprzedawała. Ale dla mnie strzał w dziesiątkę, jeśli gdzieś jeszcze dorwiecie do testów, tudzież butelki w dobrych cenach, bo ten zapach teraz jest w dobrych cenach z racji wycofania. Bo pamiętam, że kiedy jeszcze te perfumy były w regularnej sprzedaży, bodaj kosztowały około siedmiuset złotych, czyli wcale nie były tanie. Ja je kupiłam dużo taniej, bo za kwotę niecałych czterystu złotych, więc widać, że już perfumerie pozbywają się tych stoków magazynowych tego zapachu wycofanego i można go rzeczywiście trafić w dobrej cenie. Więc to tyle ode mnie, jeśli chodzi o taki haul perfumowy na żywo. Mam nadzieję, że ten rodzaj filmu bardzo Wam się spodobał i będę mogła w przyszłości robić dla Was takie haule perfumowe na żywo. Dajcie znać, co o tym myślicie. Mnie oba te zapachy promieniują z nadgarstków, więc mniemam, że obie te kompozycje będą trwały, aczkolwiek myślę, że nie mają jakiejś zabójczej projekcji. Ja je czuję, ale nie jest to tak, że one mnie obezwładniają. Są bardzo ładne, bardzo harmonijne, bardzo mi się obie podobają. Mam też nadzieję, że film podobał się Wam. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce, niebawem. Pa, pa!